Cześć! Od jakiegoś czasu, szczególnie po nagraniach, gdy wspominałem o tym, że można mieć kredyt ze stałym oprocentowaniem, które jest poniżej wartości inflacji, zaczęły do nas napływać informacje, w jakich bankach, pytania po prostu od Was, tak? W jakich bankach można taki kredyt uzyskać, na jakich zasadach, pod jakimi obostrzeniami, jaka jest rata takiego kredytu i tak dalej. Więc na te wszystkie pytania odsyłam, po odpowiedzi na te wszystkie pytania odsyłam Ciebie do najnowszego raportu z rynku kredytów mieszkaniowych, który tworzymy wraz z zespołem R M Kredyty co miesiąc. Raport jest do pobrania na naszej stronie, czy też facebookowej, czy też na stronie internetowej w w w kropka r m kredyty kropka p l łamane na raport. Oprócz tego w raporcie mamy jak zwykle inne oferty kredytów mieszkaniowych dla flipa, dla, dla flipera, dla osoby, która kupuje, żeby tam zamieszkać, czy też dla innego inwestora, który kupuje, żeby wynająć tę nieruchomość. I jeszcze oprócz tego mamy jak zwykle artykuły naszych partnerów. I w tym miesiącu mamy dwoje partnerów. Pierwsze to Monika Balińska z Mieszkanicznika, jak zapisać nieruchomość w spadku, a drugi artykuł jest to artykuł Mateusza Brejty, który wspomina o tym, dlaczego warto kontrolować nasze mieszkanie, które wynajmujemy. Oczywiście ma to na celu zmaksymalizować dochody z takiego mieszkania przy jakby minimalnym nakładzie pracy. Także odsyłam Ciebie już bardzo serdecznie do tego konkretnego raportu. Do usłyszenia. Cześć!